Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z takim ogólnie świątecznym przeglądem. Obczajmy, co świątecznego jest w sklepach, poszukam, wiecie, jakieś takie propozycje na prezenty i tak dalej, więc zostawiajcie łapki, subskrybujcie. No i zaczynamy. Ogólnie teraz w Carrefourze, tutaj Kerwie i tak dalej. I w ogóle to jest na przykład bardzo ładne, takie sztuczne kwiatki, ale te są przepiękne w ogóle. Oczywiście jest tego więcej. Mamy tradycyjnie lampeczki nade mną i nie tylko nade mną, ale ja Wam powiem, czekajcie, rozkminiam, nie, to nie jest to. Ja w ogóle mam w tym roku fazę na takie wielkie lampkowe bombki. Widziałam to już właśnie w Wawie, w Arkadii i w Leroy. Yy, takie, wiecie, fajne. I też gdzieś to widziałam jeszcze u nas. Action chyba. Rzeczy, żeby pakować prezenciki. Możecie się przybliżyć do mnie. Mamy ej, w ogóle kokardeczki takie srebrne, jakieś złoto tutaj, osianko. No mamy, a i tu jeszcze są takie naklejki. W ogóle mega ładnie wyglądają prezenty, jakieś takie naklejeczki ponaklejam. Bombeczki, w ogóle lampki nade mną, takie sopelki jakby, ale właśnie bombeczki, taka czerwień. Tu mamy w ogóle jakieś takie gotowe zestawy, wiadomo jak to w Kerfie, takie bardziej tradycyjne. O, a to jest ciekawe, czy to jest z taką klamerką? Tak, no to jest fajne. Ja uwielbiam dodawać jakieś takie akcenty właśnie na choinkę. Zobaczcie jeszcze taki kolor w sumie, żeby to tak połączyć, wiecie, pomieszać, na przykład piękna czerwień i do tego to, ładnie by to wyglądało. Kardeczki, to jest bardzo popularny trend teraz, żeby właśnie na choinki dodawać kokardki. W ogóle faza na kokardki była już rok temu, ale nadal trwa, albo żeby samemu wiązać, albo nie tylko. Ja zresztą też dzisiaj kokardeczka we włosach, czerwona, świąteczna. No i dobra, mamy sztuczne choinki różne. Choinka, którą sobie wypatrzyłam, bardzo ładna jest. Tutaj w Gdańsku w domu, żeby mieć taką, bo do Wawy trochę za duża. I to jest w ogóle, a to z kolei do Warszawy by się nadało, takie mniejsze trochę. Fajne. I to ma lampki? Nie, to nie. A, ej, zobaczcie, tu są takie kółeczka. Jak z bliska spojrzycie, to w ogóle będzie widać. I tu można sobie takie po bombeczce powieść. Ej, to może mega ładnie wyglądać, że tak tutaj po jednej bombce mamy takie. No, to jest ciekawe, wam powiem. Zobaczcie, taka latarenka z lampeczek. Ej, fajny taki klimat, wiecie, taki mróz. Trochę z tą krainą lodu mi się skojarzyło, jak na to patrzę. Tutaj mam łańcuchy do wieszania, takie bardziej tradycyjne. W sumie wam powiem szczerze, że na mojej choince, takiej mojej, mojej, ubieranej, to dawno nie miałam takich rzeczy. W ogóle możecie pisać, bo mi zawsze takie łańcuchy i tym podobne rzeczy kojarzą się totalnie z ubieraniem choinek w szkole, wiecie, na przykład w sali, jak się ubierało zawsze, no to, no to takie były łańcuchy. I jeszcze zawsze był, wiecie, taki miks kolorów, nie do końca do siebie pasujących, przynajmniej u mnie zazwyczaj. I w ogóle możecie pisać, czy jesteście team, wiecie, taka choinka, że macie wszystkie kolory i tak dalej, bardziej taka Nie chcę mówić tradycyjne, ale mi się totalnie kojarzy z dzieciństwem, gdzie były, wiecie, różne bombeczki, czy bardziej właśnie coś, co ja ostatnio polubiłam robić, czyli wiecie, że ta choinka jest taka przemyślana, że na przykład mam jakieś dwa kolorki i tylko i wyłącznie te dwa kolory przeważają, jakieś takie kluczowe i tak dalej, i że wiecie, że to jest wszystko takie przemyślane i wszystko tak bardzo ładnie się łączy ze sobą, więc możecie pisać, jak wy macie w domu. Zobaczcie w ogóle, jaki piękny, taki różowy, ja mam taką bardziej różową choinkę w pokoju i jeszcze tutaj są takie te śnieżynki. Ładny bardzo. O, i jeszcze biały z gwiazdkami. Ej, w sumie takie dwa połączyć, wiecie. Fajne, fajne. I biała gwiazda, ale ładna. Zobaczcie, taka, ja w sumie mam chyba taką srebrną u siebie w pokoju. Mam, że zakochałam się totalnie, jak to zobaczyłam. No to jest po prostu obłędne, taka biała kokardka z brokaciku. No i tu mamy jeszcze taki wariant, że mamy dwie takie mniejsze, ale to, to jest prześliczne. No i w ogóle takie, wiecie, ładne detale. Możemy się tak przybliżyć, w ogóle zobaczcie. Kule śniegule na przykład z takim reniferkiem. Czekajcie. Uwielbiam efekt tego. Kocham zawsze takie, jakieś takie o, śnieg się sypie reniferkowi. Z kolei mam na przykład takie stropianki i inne rzeczy. To jest chyba bombeczka, że można sobie samemu na przykład coś pozbijać czy poozdabiać. Tradycyjnie te krasnale, chociaż ja wam powiem, że już takie posiadam i ja już... Yy, mi taka faza na nie przeszła definitywnie. W ogóle talerze, o, dziadki do orzechów to też moja ulubiona. Ja tutaj mam akurat nie moja kolorystyka tegoroczna, to musicie być na bieżąco i subskrybować, to zobaczycie, jakie kolory ja w tym roku wybrałam na święta, bo ja co roku staram się mieć coś innego, a w tym roku postawiłam na i tutaj milczę, zobaczycie. W ogóle te puszki też są bardzo, bardzo fajne, bo można powkładać rzeczy. W sklepie jesteśmy teraz w Tigerze. No i tutaj wiadomo, jak to Tiger zawsze jest pełno jakichś świątecznych ozdóbek. Ej, zobaczcie, Mikołaj. Fa o! <laughs> Dobra, nie robimy przypału zbytnio. Ej, zobaczcie, jakie ładne. Taki zestaw na przykład. U mnie w pokoju jest zazwyczaj taka bardziej słodka, cukierkowa kolorystyka, więc mega ładne. W ogóle takie poduszki, to jest przepiękna, taka w ogóle różowa kokardka, cute totalnie. Ej, w ogóle pasuje dzisiaj do mnie. Ale mam też tutaj choineczkę po trzydzieści pięć złotych. W ogóle spoko, wiecie, na jakieś prezenciki takie. I to też jest w sumie fajny pomysł na prezent, taki bałwanek. Tu jest w ogóle też coś ładnego, taki bardziej różowy w takich kolorach. Ej, w sumie te nogi Mikołaja <laughs> też mi się spodobały, mają taki swój klimat. Zobaczcie, coś też bardzo ładnego, taki na przykład ciasteczkowy ludzik, taki kubeczek fajny. Wiecie, tutaj słodycze dać jakieś i macie fajny prezencik. Dziadek do orzechów, taki z laską. Ej, rusza ręką, ale fajne. Tutaj mamy w ogóle siatki do pakowania prezentów. Ta na dole mi się spodobała z taką głową Mikołaja. Mega ładnie wygląda. Coś, w czym ja jestem zawsze zakochana i to jest po prostu sztos w Tigerze, to są te bombki. No zobaczcie, ja w ogóle tak z bliska, może przybliżmy się trochę. Tu są fajne, na przykład, mhm, ale te w ogóle, to jest jakaś taka seria, na przykład ta do spania, taka maseczka, te, no po prostu kocham. <gasps> Nie no, nie wytrzymam, kokardeczka mój, <gasps> torebka. Nie no, ja chyba zaraz wyjdę z tymi bombeczkami wszystkimi. Przepiękne są. I idealne na prezent, bo fajną mają cenę zawsze te bombki, a są takie, wiecie, pojedyncze, dopracowane.
Świeczka z bałwanem. Tu są wiadomo kubki i tak dalej, ale z kolejnych rzeczy, które mi się spodobały, to są to. Zobaczcie, takie pudełeczko z takim tym, albo jeszcze to. I takie, wiecie, napierniczki. No przepiękne to jest. Taki talerzyk też bardzo ładny. Tutaj w ogóle zobaczcie łyżeczki i kumacie, że to jest tak zrobione, że to tak fajnie dynda. Mega ładne, przepiękne, takie świąteczne. Patrzcie, taki piękny, olbrzymi kubek, a na przykład taki barszczyk sobie tu nalać. Jeszcze w środku ten, albo taka, wiecie, zimowa herbatka wielka w takim przepięknym kubku. Naprawdę fajny prezent, dwadzieścia złotych. A tu jeszcze mam drugą wersję tych kubeczków, ale nie, ta czerwona definitywnie króluje u mnie. Jesteśmy teraz w H M-ie, co prawda trochę ciuszków wam wrzucę, jakoby by nie było. Taka przepiękna spódnica czerwona. Taka, wiecie, długa tutaj. Fajne, fajne. Podoba mi się. Święta to faza na czerwony, tutaj też taka sukieneczka na przykład. Też fajna, można w ogóle na przykład jakiś pasek dorzucić, tak tutaj coś spiąć. No i w ogóle są kolczyki, zaraz idziemy na biżuterię w H M-ie i tak dalej, bo tutaj też fajne prezenty i skarpetki, idziemy koniecznie. Świąteczne skarpetki takie z czerwonym, ej w ogóle, moi drodzy, cieplutkie, a ja uwielbiam ciepło. Tu mamy różne wzorki, tutaj też coś takiego, wiecie, chociaż szczerze, to może gryźć. Nie wiem, czy zwracać na takie rzeczy uwagę, chociaż nie, chyba nie. Nie wiem, ale ładne, ale te dwie pozostałe. Moi drodzy, piżamy, zobaczcie w H M-ie. Tutaj takie, wiecie, góra i do tego ten w kratę dół. Mamy w ogóle, czekajcie, o, odwieszę ładnie, żeby nie było. W ogóle jeszcze taką wersję kolorystyczną, drugą. Ej, szczerze? Nie wiem, którą bym wybrała, możecie pisać, bo ja w sumie w taką kratę mam takie spodnie podobne do tych w domu. Ale no to nie wiem, ale fajne, jak szukacie takich świątecznych piżamek, to te są fajne, polecam. Nietypowo świąteczne, ale coś fajnego, cieplutki czerwony szalik, ja uwielbiam takie szaliki. W ogóle takie rzeczy, zobaczcie tu z bliska, moi drodzy, no czy to nie jest cute, jeszcze się tak pięknie błyszczy, albo o kule takie przepiękne, to jest baby błyszczyki, no po prostu nie wytrzymam, jakie to jest super. I tutaj mamy więcej takich rzeczy. To w kształcie choinki tutaj do, do, do ust to jest? Tak, do, do ust. Albo o, taki reniferek. A to jest zarąbiste. Na przykład, wiecie, bryloczek do kluczy i od razu macie dwa błyszczyki, a to jest super na prezent pomysł moim zdaniem. Takie czerwone kokardy, w ogóle to, to jest ta kokarda, którą miałam teraz właśnie u siebie. Tak, tą czy inną? Albo tą, albo podobną. Na pewno też w H M-ie kupowałam tą, którą mam aktualnie dzisiaj na włosach. I tutaj seria kolczyczków takich, zobaczcie, świątecznych. W ogóle bardzo ładny na prezent przez ten taki detal na opakowaniu. I ja w ogóle mogę wam powiedzieć, że te kolczyczki są obłędne, takie kokardeczki, albo bombki w sumie, te bombki też są sztos, nie wiem, które są fajniejsze. I naszyjnik z taką laską na przykład. Bardzo ładne. I fajnie, że ona jest taka jakby, wiecie, dwustronna, a nie, bo zazwyczaj są takie jedn-, z jednej, a to jest taka cała trzy D jakby. Tu w ogóle czapka, o która jest po prostu zarąbista. Czekajcie, poświęcę się, ceniacie? Mi się mega podoba taki vibe, wiecie, że na przykład las, zaś, śnieg, las, auto i taka czapeczka na czarno. Fajny, fajny pomysł. Zobaczcie, muszę wam od razu pokazać, bez przedłużania. Jesteśmy w Pepco aktualnie, trochę zmiany. Zobaczcie, jaka przepiękna siatka i to się jeszcze tak przesypuje. Góra, dół.
Idealna na prezent, obłędna. Tu mam oczywiście jeszcze inne wzory, różne rozmiary, ale ta siatka to jest jakiś hit. Tu mam w ogóle coś takiego bardziej w różowym. No trochę tego tutaj jest do pakowania prezencików. Bardzo mi się to podoba. Tu w ogóle... Ej, to świeci? Ej, to chyba świeci jeszcze. Tu mam jeszcze jakieś takie bardziej materiałowe skarpety na prezenty. Możecie pisać, czy u was w domu są na przykład, wiecie, na portalu kominkowym, coś takiego. Fajne, to ma taki vibik. Idziemy dalej. Ej, zobaczcie, takie zestawy, że na przykład można samemu sobie ozdobić takiego dziadka do orzechów. Fajne, fajne. No i w ogóle jakieś, wiecie, takie świąteczne serwetki, przepiękne wzory, bardziej różowe, te na przykład są obłędne, to jest tyle detali na tych serwetkach. Naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podobają. Taki bałwanek i w ogóle. Tutaj idąc, to też są bardzo ładne. No i tutaj wiadomo, mamy pełno takich. No i w ogóle zobaczcie, fajnie zapakowane, e, takie wiecie, żeby ozdobić prezenty na srebro albo na złoto. Kubki świąteczne, ten mi się tak spodobał. W Sinsayu też jest dość podobny, bardzo ładny, ale zobaczcie, taki cukiereczek. Bardzo ładnie to wygląda. I zaraz wam powiem cenę, bo w sumie na prezenciki możecie też takie coś. Czekajcie, sprawdzamy, dziesięć złotych. Ej, no to w sumie kubeczek słodyczy do tego i mamy fajny prezent taki. Ale jest w ogóle więcej tych kubków, na przykład takie po dwa pakowane. O, i ten też jest bardzo ładny, taki ciasteczkowy ludzik. Albo w ogóle tutaj mam taki kubek cały, taki jakby już z łyżeczką i z taką jakby pokryweczką, jeszcze tak owinięty ładnie. I tutaj puszka na przykład, ho, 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 na pierniczki, puszeczki, albo w ogóle szklanka z, szklanka, matko, filiżanka z takim dzbanuszkiem. Taka, patrzcie, sztuczna, co prawda, ale ładna. Ile to kosztuje? dwadzieścia pięć złotych, ale w sumie taka ładna doniczka do tego. Bardzo ładne, tak wiecie, żeby postawić sobie. To takie, wiecie, zestawy, świeczuszki w ogóle. Tu mamy jakąś taką piękną, wielką świeczkę. Mhm. Klimat świąt tutaj po prostu czuć w każdym miejscu. To też bardzo ładnie wygląda. Albo na przykład taka, wiecie, zapakowana z taką krótką karteczką. I tu mamy różne takie, wiecie, zestawy, takie bardziej zapachowe, ale idealne. O, i zobaczcie, kominki, parę wosków i na przykład bałwanek albo taki Mikołaj. Też bardzo fajne. Kominki zawsze są fajnym prezentem. W ogóle mamy, to jest bardzo ciekawy pomysł, taki ala kocyko szlafroczek w sumie, bo takie pół na pół, w ogóle tylko przepiękne świąteczne kocyki. Ale z takich rzeczy, które mi się też podobają, to jest tu z góry. Sięgnę specjalnie dla Was. W Sinsayu też jest podobne, nie wiem jak cena w Sinsayu, ale taka na przykład poduszka, taka śnieżynka, no to jest zarąbiste. I uwaga, ile takie coś kosztuje? trzydzieści złotych. W Sinsayu też są bardzo podobne. Ale właśnie tak jak wspominam, nie mam pojęcia, ile to w Sinsayu kosztuje, ale te kocyki, przepiękny kubeczek z taką choinką, że możecie sobie tak pić, a potem w sumie możecie go odstawić i macie taką w sumie też ozdóbkę trochę.
Taki przepiękny bombeczka, kubek w sumie. I w ogóle zobaczcie, takie cute, no to jest po prostu przepiękne, więc na pewno już to kupujemy. Tak właśnie wyglądają jakieś, wiecie, takie świąteczne dekoracje, ozdóbki i tak dalej. No, mam nadzieję, że taki przegląd Wam też pomoże, może ułatwi trochę i ubieranie choinek, i prezenciki i tak dalej, i tak dalej. No, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, a ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, pa pa!